Hejka wszystkim! Ale się za wami stęskniłam. Oj, oj. Przepraszam, za dużo emocji. Stęskniłam się za wami, ale też za naszą wspólną akcją Paczuszka dla Maluszka. W tym roku akcję zorganizowałam u siebie w biurze. Zobaczcie. O! I już jesteśmy. Tutaj pracuję z moimi przyjaciółmi. Już prawie jesteśmy. Jeszcze kawałek i... Tadam! Tutaj ustawiliśmy naszą choinkę z takimi kartonowymi bombkami. Bombki można otrzymać, rejestrując się na stronie paczuszka dla maluszka kropka p l. Chętne osoby zabierają z choinki bombki, a w zamian przynoszą prezenty. Jest już kilka prezencików. Zobaczmy, co w środku. Proszę, kremiki dla niemowląt, oliwki, mydło, szampon. Pewnie w którymś znajdą się pieluszki dla niemowląt. Można ewentualnie dorzucić jakiegoś misiaka. Prezenty pakujemy do samochodu. Jak widać, udało mi się wszystko zapakować do mojego malutkiego auta. Jeszcze muszę zadbać o to, żeby nic nie powypadało. I w drogę! Ruszamy! Oj. No dobra, jeszcze raz ruszamy. W okolicach Świąt Bożego Narodzenia zawożę wszystko do miejsca, które wybrałam przy rejestracji na stronie paczuszka dla maluszka kropka p l. Mam do przejechania tylko dwadzieścia kilometrów, ponieważ najbliższa placówka mieści się w sąsiedniej miejscowości. Jest to dom samotnej matki, ale w waszej okolicy mogą to być domy dziecka czy hospicja perinatalne.